Pani Marszałek, drodzy bracia i siostry, zwracam się do was, trochę szacunku dla osoby duchownej, zwłaszcza z waszej strony.
Proszę o ciszę.
Zwracam się do was, nie do tych bezbożników, ale oni jakimś cudem spłodzili ewangeliczny projekt, który wy powinniście poprzeć. Przyznajecie się do chrześcijaństwa. Pytam się, czy pójdziecie za głosem sumienia i pieniądze, chociaż część pieniędzy, cząstkę pieniędzy, która idzie na Kościół w tym kraju, przeznaczycie na biedne dzieci. 700 tysięcy dzieci w tym kraju nie dojada przez 6 dni w tygodniu, nie je ciepłych posiłków. Czy pójdziecie za głosem szatana, który wam każe dawać łapówki księżom za to, żeby robili wam kampanie wyborcze z ambony?
Panie pośle! Panie pośle! Szanowni Państwo, ogłaszam 2 minuty przerwy i proszę Konwent Seniorów.
Ale ja nie skończyłem jeszcze.